Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie wszyscy w ostatnim dniu turnieju. Szybko się zaczął i szybko się kończy. Pamiętaj, że w każdej chwili możesz wesprzeć nasz kanał. Na zrzutce, na Patronite, możesz go zasubskrybować lub dać lajka. Liczymy na Ciebie. No niestety dobre rzeczy szybko się kończą. Więc ten turniej z podbitymi ulepszeniami czwóreczek, który jakoś mi podpasował wyjątkowo, także za chwilę ulega końcowi. Ulega końcowi, w ogóle co za zdanie. Yy, kończy się po prostu, no co tu mam dużo powiedzieć. Ruszajmy na bitwę. Nie ruszymy na bitwę, gdyż nie ma jeszcze dziesiątej. Za dwie minuty ruszymy na bitwę, ale się wysforowałem do przodu. No trudno. Dwie minuty minęły niczym jedna minuta. Teraz już spróbujmy ruszyć na wojnę. I znowuż dwa zielone powielone. Ja już nie walczyłem, z podobnym walczyłem. Dwa zielone. Ja nie rozumiem, czemu oni powielają te zielone obok siebie. No jakby dał tego czerwonego obok, no to takie są kosmetyczne zmiany, ale one mogą decydować o tym, czy wygramy, czy przegramy. cztery tysiące sześćdziesiąt sześć, <laughs> więc to, co było wczoraj, dalej się utrzymuje. Znaczy pół tysiąca punktów różnicy. To mam na myśli oczywiście. Słynne pół tysiąca. I zobaczmy, co my tu dzisiaj będziemy mogli zrobić. Czy nam coś tu da, czy nam tu nic nie da. Jak to będzie wyglądało? Jeden czerwony nam dało, drugi czerwony nam dało, ale nie w tę stronę, w którą by chciało to nam dało. Ale jest, nie jest najgorzej. Teraz sobie fiolecik podciągniemy trochę. Tu by się przydał jednak mimo wszystko czerwony. Czerwony nie tu, ale tu jak podejdę, też czerwony wpadnie. Niestety za chwilę mi odpali ten skurczygnat. Nie odpalaj. No, odpaliłeś. Kogo mi tutaj zniszczysz? No i niestety zniszczono mi Wilbura. I to jest minus. Uleczymy się. Dodamy i wypieprzymy, ponieważ tamtego i tak nie trafimy. To spróbujmy tego walnąć, którego walnąć. Może mamy jakąś szansę. Uderzymy tutaj. Nie tędy droga. Teraz nas osłabiło, ale dobra, mniejsza z tym. Tu czerwony, czy on da coś, czy nie da? I tu powinno palenie swoje zrobić. Dobra. My się uleczmy. I walnijmy tym. No nie ma co tutaj... Czekajcie, jak ja mogę? Tak, mogę. Mogę tak, pewnie. Czy zielony pójdzie? Poszedłby, gdybyśmy nie mieli osłabienia. A tak nie poszedł, ale dobrze. Ile jeszcze tur to będzie trwało? Trzy tury, bojku, jak to dużo trwa. Ale my się wzmocnimy i rozwalimy skurczysyna. Dobra. Nie jest tak najgorzej, mimo że Wilbura nie ma, aczkolwiek z, Libur, z Wilburem poszłoby na pewno szybciej i sprawniej. To w ogóle bez dwóch zdań. Znowu fiolecik. Tu nie możemy pozwolić się wybić za bardzo. Dobra, znowuż walnijmy i palmy.
I palmy. <laughs> W niedzielę palmową palmy. Hmm. Co tu teraz można? Można tutaj, bo nie chcielibyśmy ładować... Zdecydowanie nie chcielibyśmy ładować yy, lekarza, tylko czekali, aż tu nam się coś podładuje, żeby wywalić Luxiu. trzysta pięćdziesiąt dziewięć. No jest drobna szansa na to, że nam się to uda. Poszło? Dobra. To teraz mamy z góry, bo jedyne, co nas tutaj może ograniczać w tej chwili, to czas. Ale to już raczej nic nam nie przeszkodzi. Ten jeden obywatel. Dobra, ty jeszcze nie zaatakujesz. My się naładujemy czerwonymi. Tak, i tu zejdziemy sobie. Jeszcze bym chciał się naładować czerwonymi tak. O właśnie. Dobrze, i teraz zrobimy raz, dwa wzmocnimy, uderzymy pojedynczym, uderzymy tutaj i wykończymy czerwonym. Picobello, co nam taki przeciwnik sześćset punktów czy pięćset mocniejszy zrobi? Nic! Może nam trąbkę wyprostować. Okej. Dalej. Zobaczmy, co mamy dalej. W ogóle mało w tym turnieju, właśnie chciałem powiedzieć, jest czerwonych na froncie. To mnie, to mnie zaskakuje. No ale okej, no co mam zrobić? Tu musimy zdezaktywować Wilbura zdecydowanie, chociaż przydałoby się też zdezak- zdezaktywować palenie, bo jak to palenie odpali, to nam namiesza. Hmm, ale tu bym chyba poszedł żółtym. W ogóle mocny zestaw. Trzech lekarzy i tutaj jak dotrwają do odpalenia palacza, to ja się tutaj nie pozbieram. Dlatego ja zaatakuję żółtym kolorem, bo uważam, że to będzie najlepsze, co mogę zrobić. A żółty mamy całkiem niezły w tej chwili. Mgła, Luxiu i Gulin Burst. To jest całkiem dobry zestaw. Zastosujmy. Okej. No dobra, tak pójdziemy. No dobra, no to idziemy takim składem w takim razie. Nie ma co tu cudować za bardzo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A wyjdzie nic specjalnego. Mhm. Moglibyśmy to zrobić w taki sposób. No liczyłem tu na żółtego, cały czas jeszcze liczyłem, ale się nie doliczyłem. Ale jak zrobię tak, o właśnie, a potem zrobię tak, to i tak guzik mi to da, bo mogę ściągnąć tylko <laughs> trzy inne, bo nic więcej nie ma. Lipa. I zobaczcie, żółty w ogóle się nie wbija. Znikąd nie leci.
Hmm. No dajcie mi żółtego, ej. No bez żartu, przecież ściągnąłem chyba z dwadzieścia klocków albo lepiej. Zobaczcie, dalej. Nic. Dobra, po tym już ściągnę, bo już, ach, tu już mnie rozwalają. Nie ma co tego diamentu brać, bo tu nie ma czym po prostu walić, no. Ale mocno, ale mocno. No ale już mają tyle tych efektów, że... Hmm, tych żółtych to tu powinno nalecieć po prostu jak śmieci, a nie naleciało nic. Hmm, teraz pewnie poleci żółty. No, teraz poleciał. Weź mi chociaż jednego daj. Nie tak! Nie tak, nie tak. No właśnie. Tak też się spodziewałem. No jejku. Tu nic nie ugram w tej grze. Ewidentnie mi tu nic nie poleciało, nie pomogło. Zobaczymy, jeszcze powalczymy. Nie będziemy się poddawali, ale tu ten żółty <laughs> to po prostu w każdy inny kolor jakbym poszedł, to bym zrobił zamieć, ale nie w żółty. Nie w żółty. Generalnie nie była trudna walka, bo sami praktycznie lekarze, ale właśnie to, że ten żółty nie poleciał, jakby poskutkowało tym, że zrobiła się taka mama łyga. No właśnie. Wielkiego znaczenia to dla mnie nie ma. Ruszajmy na bitwę. To i tak jest ostatni dzień. Zaatakujmy. Ja, ten żółty musi dać w końcu. <laughs> Słuchajcie, to jak z wypadkami lotniczymi. Jak się ro- rozbije samolot danej linii, to trzeba nimi latać, bo zazwyczaj dwa razy samoloty się nie rozbijają tak samo. <laughs> Taka pokrętna teoria moja jest. Dobra, może żółty wpadnie tutaj. Tak, wpadnie. Bym się nie zdziwił, <laughs> że mi cośkolwiek wpadnie tutaj. No, ale teraz już jest lepiej. Ty wprawdzie odpalisz niestety, łobuzie. Ale dobra. Co my tu możemy? Tu ten mi nic nie da, ten na mnie. To przywalimy w taki sposób. Tu im trochę obetniemy. Dobra. Gulin Burst im się trochę podleczymy i tu nic więcej nam nie da to. Dawaj żółtego, nie dało. A bynajmniej nie tu, gdzie chciałem. Tamtego żółtego jeszcze nie chcę odpalać. Cały czas mam nadzieję, łudzę się. O właśnie, że coś podejdzie gdzieś. On mi dowali, ale jak mocno, bardzo mocno. Ale czy jest w stanie mi wytłuc mojego lekarza, który ma tysiąc? No zakładam, że nie. I tej wersji się trzymajmy. Dobra. Teraz się podleczymy. Świetnie. Uderzymy tak i tak. Czyli mu trochę zabierzemy. Dobra, teraz uderzymy tutaj.
I znowuż będziemy liczyli, że spadnie cośkolwiek żółtego. A jak nie będziemy liczyli, to się przynajmniej doczekamy sami sobie ściągając. Tylko ten lekarz niech nie odpala. No właśnie ten lekarz, żeby nie odpalił. Dobra, my się znowu leczymy i rozwalimy Gormka tym razem. Ależ, no dobra, nieważne. A patrz, jeszcze go nie rozwaliło. Oto. Gormek natalentowany koksiarz, jeden wstrętny. Dobra, świnia niech robi swoje. Tu niech się dzieje swoje. A tu fioletowy. Tak. Fioletowy, tak. Fioletowy, tak. Dobra. Ściągnijmy teraz sobie niebieskiego. Niech oni podpalają. Oj, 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 jak ładnie. Ty mi nic nie narobisz tutaj bałaganu. Najpierw. No w sumie to bez sensu, bo i tak ich rozwalimy, więc nie ma znaczenia, co ja tutaj zrobię. Mm. Tak. Tak i tak. Pięknie. Podoba mi się to. No więc jedną walkę wygraliśmy, to dobrze. A nawet dwie. A, cztery tysiące czterdzieści dziewięć kolejny. Nie chce mi się nawet zmieniać ich. <laughs> Idę na łatwiznę. Mm-hmm. Dobra, to zrobimy to tak. Tutaj trochę kolorów spadnie różnych. Ale był ładny żółty, ale się zepsuł i się znowuż naprawił. Świetnie. Misiek podleczył. My z nich ściągniemy ten paskudno tu, paskudny turbo boost. Hmm. Uderzymy tak, żeby ściągnąć tego fronta. No tak, ale front się teraz będzie tutaj nam opierał. Tu podejdziemy pod żółty. Dobrze, ten jeszcze nie uderzył i to jest świetna wiadomość, bo może uda nam się tego lekko naruszyć. Dobrze. Spróbujmy teraz Luxiu, co nam zrobi. Ile mu zostało? pięćdziesiąt osiem. Świnia. Czy wejdziemy w niego? Nie. dwadzieścia dwa. Aż kurde. Hmm, dobra, to zrobimy tak. Tam mi nie ładuj. Odpalimy tutaj. Dobrze. Nie, nie do końca dobrze, ale okej. Tamten zginął. Tu walniemy tego, żeby nam nie odpalił. I tu walniemy tę pannę.
A tą dobijemy żółtym. Jest nieźle. Znowuż damy tutaj. Przydałby nam się fiolecik, ale dobra, najpierw ściągnijmy tą masę zielonego, zobaczymy, co nam wejdzie. No i prawie nam tutaj coś weszło. Ale prawie to dla mnie za mało. Tak. Czy teraz fiolet powinien pójść, nie? I się nikt nie powinien załadować. Bo na tym fiolecie mi zależało. Dobrze, żółty podbijemy sobie do góry. Bardzo ładnie. Czerwona, ona cały czas mi wali w mojego lekarza. Co za uparta koza, no. No ale dobra, tu świnia robi swoje. Tu odpalimy na Luxiu, żeby nam nie odpaliła. Ale ona chyba i tak odpali. Nie. Pięknie. I tu chyba będzie pozamiatane. Jak powiedziałem, tak zrobiłem. Ale znowu się łapię na tym, że gram szybko. Nie wiem, czy zauważyliście. Więc trzeba trochę zwolnić. Jeszcze mamy jeden atak. No co ja poradzę, że lubię szybko grać, no. Hmm. No i lecimy takim samym składem. Nie ma co tutaj się za bardzo zastanawiać. Bo jeżeli coś wychodzi, to trzeba z tego korzystać. Nie ma co kombinować. Nie to chciałem zobaczyć. Tu już lepiej. Zastanówmy się przez chwilę. Tak. Dobrze. <laughs> Tak. Wolę tak, bo wolę w fioleta walnąć. Właśnie. Tym bardziej, że zrobimy to tak. I zrobimy to tak czy tak, tak czy tak, tak czy tak. Chyba tak. Ile mu zostało? sto dziewięćdziesiąt trzy. Dobra, powinno, ten klocek powinien go wykończyć. Właśnie. Dobrze. Unik, pięknie. Uwielbiam uniki u siebie. Tu trochę ich osłabimy i uderzymy tak. Świetnie. Nie ukrywam, że liczyłem na taki rozwój sytuacji. Tu sobie podjedziemy, tu sobie damy, zaraz bryliancik zrobimy. Fantastycznie. Ciach. Bardzo dobrze. Hmm. Osłabienie. dwa i trzy. Bosko. Boskie bueno.
Tak? Ile mu tam zostało? Zero. Ok, czyli on padnie. A co go strzeli? Ach, bo ta świnia, ja nakręcę o niej film niedługo, ona na końcu każdej rundy robi jakiś atak, nie? Kiedy efekt się kończy, wszyscy wrogowie otrzymują sto osiemdziesiąt sześć obrażeń. Każde trafienie w bohatera lub sojusznika podczas trwania efektu zwiększa obrażenia o trzynaście do trzystu czterdziestu dwóch. No rewelacyjny jest ta świnia. W ogóle nawet nie, nie skojarzyłem, że on ma taką umiejętność. Coś fantastycznego. No, trzeba przyznać, że poszło na gładko. No dobra. A zobaczmy, jak sprawiała się nasza obrona przez te dni tutaj ostatnie. O, w najlepszym jednym procencie jesteśmy. No dobra, zobaczmy. No widzicie, turniej się zakończył. Udało nam się zakończyć w jednym procencie i jak widzicie, nagrody dosyć zacne. Często się zastanawiacie i mówicie, a nie robimy turnieju, bo nic z tego nie ma. A tu się nie zgodzę. pięć monet Valhalli, jeden, jeden symbol resetu do umiejętności specjalnych naszych, do guziczków, dziesięć symboli mnicha, jeden złoty toker epickiego bohatera, powiedziałem toker? <laughs> Wiadomo, że chodzi o token. Jeden eliksir z maną, narzędzia do zasadzek, też super. No i reszta jakieś śmieci. Zakończyliśmy w jednym procencie, więc całkiem, całkiem nieźle. Zobaczmy, jak spisała się zatem jeszcze nasza obrona. Jestem zaskoczony, nie sądziłem, że aż w jednym procencie zakończę. Myślałem, że będzie gdzieś tam niżej. Twoja siła szesnaście tysięcy, twój ranking, sprawdźmy jeszcze tutaj. Czekajcie chwilę. Mhm. czternaście tysięcy, czternastotysięczne miejsce. Zobaczmy teraz, jak wyglądały nasze obrony. Więc początek był słaby, bo trzy przegrane, jedna wygrana, ale potem zobaczcie, potem te obrony poszły jakoś. I ostatnie dwie przegrane. Jeszcze do wczoraj byłem na A, jak sprawdzałem wieczorem. Yy... Natomiast jak widzicie, pięć i dziesięć godzin temu mnie zaatakowano, czyli już właściwie dzisiaj i spadłem na obronę B. Natomiast to jak to, jak to kompletnie nie wpłynęło na mój procent, to widzieliście. Ja uważam tą obronę za dosyć dobrą, choć ja nie lubię dawać yy, na froncie Wilbura, bo on jest postacią pasywną, a pamiętacie, że ja jednak lubię postacie, które na froncie, jak nie zostaną od razu zniszczone, no to jednak trochę yy, narobią bałaganu. Więc yy, nie najlepiej, nie najgorzej. Jakoś poszło. Turniej uważam za udany. No i przede wszystkim zakończony. Zobaczymy, co dadzą nam jutro. Oczywiście jutro kolejny film z ustawieniem do nowego turnieju. Także dziękuję wam bardzo, że zechcieliście ze mną spędzić kolejny tydzień przy turniejach. Udało nam się całe pięć dni przetrzymać. Tyle ode mnie. Następny turniej za dwadzieścia dwie godziny. Już nie mogę się doczekać. Miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Cześć!